Cześć, czołem, witam Was trochę nietypowym filmiku, nie po zamkach, nie po zlotach, tylko z cyklu filmik Zrób to sam. Mianowicie miałem taką sytuację, że dosłownie miałem w ten sposób ułożone prowadnice. Tutaj wiecie, wchodzi prowadnica do szyby, tu wchodzi szyba, uchwyty, szyba i, i to tak ma po prostu działać, wsuwać się. Co się stało? Stało się to, że w pewnym momencie zobaczyłem, że mam szybę po prostu chodzącą tak troszeczkę po ukosie. Żadnych oporów nie było, nic nie było. Czy to było spowodowane uderzeniem przez kogoś w szybę od góry, czy to było spowodowane przesunięciem, ale o co chodzi? Chodzi o wyrwanie tutaj prowadnicy w tym uchwytu, w tej prowadnicy, może w ten sposób, gdzie tu jest mechanizm, tu w środku jest linka. Nie wiem, czy może z tej strony będzie dobrze, nie będzie z tej strony dobrze. W tej prowadnicy jest linka, o, tu będzie widać. W tej prowadnicy jest linka, tu, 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 zobaczcie. Linka, która e, poprzez tutaj ten uchwyt, cały spornik, to będzie lepiej widać. Tu jest zamocowany w jednym miejscu u góry i tu zamocowany w drugim miejscu na dole. E, po włączeniu mechanizm przesuwa całą tą linkę. U mnie niestety było trochę krzywo. No i żeby to niestety zrobić, trzeba było rozebrać cały przód motocykla i po prostu zrobić. Jest to w tym momencie możliwość regulacji elegancko. Nic nie walcie, nie stukajcie. Ja to trochę sobie przeczyszczę w tym momencie i, i złożę. Pokażę Wam, jak to wygląda po złożeniu i tak dalej. No, dostęp jest dosyć utrudniony. Ja miałem wszystko od nowości jeszcze, także trochę było walki z tym, ale to w tej chwili oczyszczę, nasmaruję i, i zacznę składać. Do zobaczenia za chwilę. Pokażę Wam tylko jeszcze, jak tu jest to wszystko zrobione. Jedna ta od tej strony, że tak powiem, wchodzi dołem. Tu wchodzi jeszcze taka blaszka dystansowa, po której to wszystko chodzi. O, nie wiem, czy to będzie widać lepiej, czy gorzej. Ech, tak może. Dobra. Chciałbym Wam zwrócić jeszcze jedną uwagę, że tutaj, tutaj, w tym, w tej obudowie znajduje się ślimak. Zwróćcie uwagę, który powoduje to, że ta linka po nim po prostu, on ciągnie tą linkę góra-dół. I też wypadałoby go przeczyścić. Zwróćcie uwagę.
Jak on sobie tu chodzi. Góra, dół, prawda? Zwróćcie uwagę na kolejność wkładania, składania tego z powrotem. Z tego względu, że tu ta e, z, idąca z prawej strony od kierowcy musi być pierwsza, czyli od dołu. E, proponuję złapać tutaj jedną śrubkę śrubką po prostu na delikatnie, żeby to Wam nie sprężynowało, nie wychodziło. Następnie wkładamy, nie wiem, czy to mi się uda jedną ręką, ale się udało. Dystans ten plastikowy z podkładką metalową musi być koniecznie, bez tego jest lipa. I następnie będę wkładał tutaj e, tą śrubkę, śrubkę, sprężynkę górną. Właśnie tak była powtórka z rozrywki. E, Zwróćcie uwagę na bardzo ważną rzecz, że ta pierwsza linka, która wchodzi, ta blaszka, która musi tutaj wejść, ona musi wejść do samego końca, być równa z tą płaszczyzną, bo inaczej po prostu nie będzie Wam chodzić ta linka, która jest w tym korpusie. Na to trzeba koniecznie zwrócić uwagę. Zaraz to sobie przymocuję i zakładam drugą. No jak widzicie, jest to z grubsza złożone. Zostało tylko nałożyć dekiel, wysmarować to wszystko. Ale zanim to zrobię, zobaczymy, czy to jakoś chodzi. No nawet chodzi. Nawet, nawet się udało. No dobra. To smaruję, składam i już. Jeszcze jedna sprawa. Jak widzicie, zostało to już nasmarowane, spakowane elegancko. Zwróćcie uwagę jeszcze na jeszcze jedną sprawę o blaszkę, która tutaj powoduje przykrycie tego dekla. Zwróćcie uwagę, że ta blaszka ma tutaj w tym miejscu takie, nie wiem jak to nazwać, wyżłobienie to ma z tej strony, a z tej strony ma wybrzuszenie. Nie wkładajmy jej tak. No wiecie dlaczego? Dlatego, że to wyżłobienie jeszcze powoduje, wybrzuszenie powoduje, że to nam dociska jeszcze. Także w ten sposób musimy jeszcze to elegancko spasować. I to by było chyba na tyle. Tak więc biorę się za składanie. Myślę, że ten filmik się komuś przydał, nawet z tego powodu, że zobaczycie, jak to jest w środku. Dziękuję za uwagę. Do zobaczenia. Trzymajcie się. Hej. No jak widzicie, Hondzina poskładana. Nawet mi to wyszło równo ustawienie. Przy moich zdolnościach montażowych żadna śrubka nie została. Ani nie dołożyłem, czyli chyba ok. Jedynie co nam zostało, to tylko praktycznie sprawdzić.
Jak widać, chodzi elegancio i o to chodziło. Pozostało tylko wyczyścić i co? I cieszyć się jazdą. Do zobaczyska, kochani.